Co to jest czas?
Że jak tata nie zdąży do pracy, to będą na niego kiwać palcem, że to jest ten, co ciągle się spóźnia. I wtedy przygotowują na niego taki piękny dywanik i na tym dywaniku dyrektor go wyrzuci z pracy.
Czas to jest coś takiego, co lubi pływać.
Pływać?
Tak, bo dorośli mówią, że czas płynie, a czas po prostu jest. Czasami dorośli mówią, że nie ma czasu na coś, a ten czas jest i dorośli kłamią.
Na przykład moja mama się ciągle spóźnia, ma bardzo mało czasu, bo moja mama musi wymalować wszystkie rzęsy i dlatego się spóźnia.
A dlaczego się spóźnia?
Przecież czas jest codziennie tyle samo, tylko ludzie go marnują.
A w jaki sposób ludzie marnują czas?
Bo spędzają na dużo innych rzeczy, na przykład sprzątanie domu, przecież to jest bez sensu, bo codziennie dom się brudzi.
Ludzie marnują dlatego czas, że się ciągle kłócą i się nawet kotłują.
A co to znaczy, że się kotłują?
Tłuką się,
A na co warto przeznaczyć czas?
Na zabawę z dzieckiem.
żeby się wakacjować, na czytanie gazet.
A co z tych gazet ciekawego można się dowiedzieć?
Jaka teraz jest najważniejsza afera?
A co należałoby zrobić, aby czas bardzo dobrze wykorzystać?
Na tańce albo iść na imprezę, bo tam jest najfajniej. A na placu to szkoda czasu. Dorośli to nie umią żyć.
Dorośli powinni się więcej cieszyć, a oni się tylko smucą i ciągle pracują. To bez sensu.
Bo jak ciągle pracują, to są nadęci ważniacy i nie można im podskoczyć nawet. Dla nich najważniejszy jest komputer i trzeba go wynieść chyba do piwnicy albo o 7:00, żeby gasiło się światło w pracy. Bo jak tego się nie zrobi, to dziecko nie ma taty, tylko telewizor.
A co by było, gdyby czas nagle przestał istnieć?
By cały czas była noc albo cały czas dzień i byśmy pogłupieli.